Nauczanie domowe. dziewiętnastego listopada. Pierwsza Księga Machabejska, rozdział czwarty, wersety trzydziesty szósty i trzydziesty siódmy oraz od pięćdziesiątego drugiego do pięćdziesiątego dziewiątego. Juda i jego bracia powiedzieli: oto nasi wrogowie są starci. Chodźmy, aby świątynię oczyścić i na nowo poświęcić. Zebrało się więc wszystko wojsko i poszli na górę Syjon. Dwudziestego piątego dnia dziewiątego miesiąca, to jest miesiąca Kislew, sto czterdziestego ósmego roku, wstali wcześnie rano i zgodnie z prawem złożyli ofiarę na nowym ołtarzu całopalenia, który wybudowali. Dokładnie w tym samym czasie i tego samego dnia, którego poganie go zbezcześcili, został on na nowo poświęcony przy śpiewie pieśni i grze na cytrach, harfach i cymbałach. Cały lud upadł na twarz, oddał pokłon i aż pod niebo wysławiał tego, który im zesłał takie szczęście. Przez osiem dni obchodzili poświęcenie ołtarza, a przy tym pełni radości składali całopalenia, ofiary pojednania i uwielbienia. Fasadę świątyni ozdobili złotymi wieńcami i małymi tarczami. Odbudowali bramy i pomieszczenia dla kapłanów i drzwi do nich pozakładali. A między ludem panowała wielka radość z tego powodu, że skończyła się hańba, którą sprowadzili poganie. Juda zaś, jego bracia i całe zgromadzenie Izraela postanowili, że uroczystość poświęcenia ołtarza będą z weselem i radością obchodzili z roku na rok przez osiem dni, począwszy od dnia dwudziestego piątego miesiąca Kislew. Zwycięstwo, oczyszczenie świątyni i przywrócenie kultu staje się powodem wielbienia Boga i to wielbienia z wielką radością. To jest tu kilkakrotnie podkreślane. W czasie poświęcenia ołtarza mamy takie oto elementy. Śpiew pieśni, gra na cytrach, harfach i cymbałach, lud pada na twarz, zgromadzeni oddają pokłon Bogu i pod niebiosa wysławiają majestat, głośno wołają. Nie trudno tutaj dopatrzyć się modlitwy uwielbienia, wychwalania Boga za to zwycięstwo i za to, jak mówi Pismo, szczęście, które im przyszło przeżywać z tego właśnie powodu. Kilka ważnych elementów tu się znalazło w czasie tego uwielbienia, w czasie tego poświęcenia. Zaangażowany jest cały człowiek.
I to jest istota modlitwy, kultu, uwielbienia Boga. Cały człowiek jest zaangażowany, bo słyszymy Jego śpiew, bo widzimy grę na instrumentach, bo widzimy pokłon, a nawet padające na twarz przed majestatem Boga osoby. To wszystko powoduje i zachęca nas, żebyśmy tak samo przeżywali i święta, i te momenty, w których widzimy Boże działanie. Kiedy chcemy uwielbić Boga w tym, co uczynił i w tym szczęściu, które przeżywamy w związku z Jego interwencją, w związku, w związku z Jego działaniem i naszym udziałem w tym pięknym dziele, które przeżywamy. Chciałem między innymi też zwrócić uwagę na muzykę. Gra na cytrach, harfach i cymbałach. Są to nieco inne instrumenty niż dzisiaj używamy, ale widzimy ich wielość. Wszystkie instrumenty chwalą Boga. Myślę, że to jest też dla nas podpowiedź, ponieważ każdy z nas może włączyć się w takie właśnie uwielbienie. Są utalentowane osoby, które w szczególny sposób mogą to wziąć jako ich wyraz modlitwy, ich sposób uwielbienia. Są oczywiście tacy, którzy podkreślają rolę organów na liturgii. No i słusznie, ale równocześnie trzeba powiedzieć, że organy są własnym instrumentem Kościoła niecałe sto lat, ponieważ dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym Pius jedenasty tak właśnie nazwał organy. Wcześniej wcale tak nie było. One były oczywiście używane, ale to nie był instrument własny Kościoła. A dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym Pius dwunasty wskazuje na to, że organy mają pierwszeństwo przed innymi instrumentami. Dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku pokazano organy jako mające pierwszeństwo. Zatem do tej pory wszystkie instrumenty były traktowane równo. Każdy instrument był uwielbieniem Boga. Jeżeli tak było przez dwa tysiące lat, dokładnie mówiąc tysiąc dziewięćset, no to jest to jakaś wskazówka, że wyrzucanie teraz wszystkich innych instrumentów z kościoła, z liturgii jest nieporozumieniem. Jest tak jakby ucięciem całej prawie dwutysięcznej tradycji Kościoła.
I trzeba sobie dopowiedzieć, że wcześniej, przed tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym rokiem, mamy takie stwierdzenia, że organy są do podtrzymywania śpiewu i trzeba uważać, aby one nie zagłuszały tego śpiewu. Wcześniejsze, wielokrotne wypowiedzi papieskie czy dokumentów interweniują, by rugować nadużycia muzyki organowej w liturgii. I dopiero przez wiele lat wytworzył się ten styl i sposób, który znamy dzisiaj. Nie chodzi o to, że teraz będziemy przeciwko organom przemawiać, ale chodzi o to, żeby to ustawić we właściwej proporcji. Chodzi o uwielbienie Boga, a nie o dogmatyzowanie jakiegoś jednego instrumentu. Cały człowiek ma wielbić Boga. I trudno się dziwić, że ktoś mniej przeżywa poruszeń duchowych przy organach, jeżeli jest z innej kultury, z innego pokolenia, z innej tradycji muzycznej. Warto przy tej okazji przytoczyć ten dokument Piusa dwunastego, który mówi tak. Dźwięki organów bowiem wybornie harmonizują z pieśniami i obrzędami, dodając im splendoru. I dalej, organy wzruszają serca wiernych, napełniają je niebiańską radością, pociągają ku Bogu i rzeczom wyższym. Widać więc, że organy są rozumiane jako współbrzmiące z ludzką radością. To nie jest tak, że organy mają wykasować radość. Wprost przeciwnie. One wzruszają serca wiernych. Tak mówi dokument Kościoła. Zatem emocjonalność na liturgii nie jest czymś dziwacznym. Dokument Kościoła, który pokazuje organy jako instrument pięknie współbrzmiący z całymi obrzędami, akcentuje ludzkie przeżywanie, napełnia ludzkie serce niebiańską radością. A jeżeli jakiejś grupie społecznej te organy tak nie brzmią, nie wzruszają serca, nie napełniają niebiańską radością, to trudno tych ludzi za to ganić czy winić. Jeżeli ktoś świętuje swoje zwycięstwo nad grzechem, oczyszczenie swojej świątyni i uwolnienie z różnego rodzaju nałogów i powrót do modlitwy i używa tego innych instrumentów, to czy oznacza to, że on gorzej wielbi Boga, źle wielbi Boga?
Organy będą własnym instrumentem Kościoła, ale chodzi o to, żeby nie przesadzić w drugą stronę, żeby nie zniszczyć tego wszystkiego, co w człowieku jest wielbieniem, jest radością, jest oddaniem chwały. Nawet jeżeli używamy innych instrumentów. Potrzeba nam więc takiej mądrości w tym, aby, jak mówi słowo, co roku wracać z tą samą radością. Z tego powodu, że jest nowy ołtarz, że jest odnowiony kult, że stajemy przed Bogiem i cały człowiek z całym bogactwem swojego słowa, swojej muzyki, swoich instrumentów, swojej kultury staje przed Bogiem. I to jest istota. Niech Tobie w tym Bóg błogosławi. Ojciec, Syn i Duch Święty.